Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot, I get off to the
B M W Z trzy, dziewięćdziesiąty szósty rok, jeden osiem I S. E, dla T M Cars, korzystających z usługi Rzetelny Handlarz. Ten samochód jest na sprzedaż, a ja dzisiaj Ci pokażę, w jakim stanie faktycznie jest. E, silnik mam już praktycznie oceniony. Ogólnie odpalił fantastycznie, e, pracuje dobrze, e, jest wyczuwalna delikatnie nierówna praca, delikatnie wypadające zapłony. E, panowie mówili, że usunęli tutaj, em, przyczynę jakąś, która miała związana z lewym, była związana z lewym powietrzem. E, ja bym na pewno wymienił jeszcze świecę, sprawdził cewkę, może ewentualnie coś tutaj podregulował, bo ogólnie silnik pracuje świetnie, ale, e, no, nie jest idealnie, a wygląda na zdrowy, fajny silnik, więc trzeba byłoby o to zadbać. Dosłownie kilka rys na całym samochodzie, mimo że jest starszy niż ja. Kilka rys, kilka wgniotów, odpryski na masce. Tylny zderzak na pewno był ponownie lakierowany, a reszta elementów do oceny pod miernikiem lakieru, bo według mojego oka zgadza się z fabryką. Bardzo dokładnie w każdym miejscu staram się zmierzyć, e, elementy. E, no i wszystko wskazuje mi na to, że ten tutaj lakier jest oryginalny. Waha się, e, to między dziewięćdziesiąt a sto czterdzieści mikronów. W żadnym miejscu nie ma więcej. Elementy blacharskie wskazują na to, że są oryginalne. E, tylko i wyłącznie widzimy, że lakierowane były zderzaki, przedni i tylny, z tym, że tylni prawdopodobnie cały, przedni tylko w małym odcinku. E, z informacji od, e, chłopaków wiemy, że został kupiony od pana, który posiadał go przez piętnaście lat. piętnaście lat i przez mm, ostatnie siedem lat zrobił bardzo mało kilometrów. Przede wszystkim mamy wymieniony, naprawiony dach. Jest on, mm, w bardzo dobrym stanie. Możemy zauważyć, że jest tutaj do poprawki w jednym miejscu, tutaj, e, nie schował się pod uszczelką. Myślę, że ta naprawa nie będzie jakaś super droga, ale trzeba to zrobić, zadbać, bo egzemplarz jest super fajny. Wizualnie prezentuje się fantastycznie, otwiera się go bardzo łatwo.
No, taką ciekawostką jest to, że e, tutaj w tym samochodzie każdy element nadwozia jest odkręcany. Tak jak na przykład tylne błotniki, które widzimy, że można je po prostu odkręcić. Środek samochodu bardzo mi się podoba. Tutaj e, gałka jest delikatnie popękana, nie wiem, czy to ze starości, czy z czego. Na pewno nie podoba mi się to radio. To radio jest do wyrzucenia. E, nie podoba mi się też tutaj, że tu coś zostało wkręcone w deskę, ale jest to w miarę dobrze zrobione. Nie wiem, czy mogłoby zostać. E, to jeszcze do przemyślenia. E, kierownica w super stanie, jak na te lata. Nie mam do nich większych zastrzeżeń. Siedzi się fantastycznie. sto sześćdziesiąt osiem tysięcy przebiegu. Mogę Wam powiedzieć na pewno, że ciężko kupić taki egzemplarz tyluletni. Na pewno nie jest to łatwe. Zobaczymy, jak się tym jeździ. To jest to. Ej, ale klimacik jest. No, powiem szczerze, nie wiem, jak mnie będzie słychać, ale to jest mega dobrze zrobiony samochód, nie? Mega mi się podoba, jakby w ogóle prowadzi się świetnie, samochodu nie ściąga, czuć od razu, że zawieszenie jest sprawne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na stacji, ale aktualnie bardzo mi się podoba. Mega sztywny samochód, zawieszenie B M W jak to B M W, no super zrobione. Lekki jest, więc ten jeden osiem I S daje radę. Przyspieszenie jakieś mamy, możemy spróbować, jak to idzie. Sprzęgło wydaje się dobre. Naprawdę jakby czuć, że ten przebieg jest oryginalny, że to auto nie jest zużyte. Czuję delikatne wibracje na kierownicy. Może to być związane albo z hamulcami, albo z ważeniem kół. No i oprócz tego w sumie nie widzę tutaj żadnych przeciwwskazań do tego, żeby, nie wiem, chociażby nie polecić tego auta, albo żeby go nie kupić. Zobaczymy, jak będzie wyglądało od spodu i będziemy mieli w pełni świadomą decyzję, czy jest to dobry egzemplarz, czy możemy raczej szukać dalej. Idziemy pogadać. Sprawdzenie.
Rozpoczyna się badanie amortyzatorów. Zobaczymy, jaką mają przyczepność. Podobno są oryginalne od nowości, czyli mają dwadzieścia parę lat i pięćdziesiąt trzy procent lewy. No proszę. Dopuszczalne. Jak te tylne amorki? No proszę. Tutaj przy badaniu amortyzatorów akurat y, najważniejsza jest różnica pomiędzy e, lewym a prawym. W tym wypadku e, tylne są dobre, sześć procent różnicy, a przednie trzy procent. Uuu. Prawdopodobnie tylko i wyłącznie pokrywa rozrządu jest do uszczelnienia. Ewentualnie może miska olejowa też. No i cieknie też pomiędzy skrzynią a silnikiem, więc możliwe, że uszczelniacz wału będzie do zrobienia. I faktycznie po tych śrubach <laughs> od skrzyni widać, że jakby nigdy nie była ściągana. Ale podłoga bardzo zdrowa. W ogóle nie ma rdzy ani na progach, ani na podłużnicach. Nigdzie nie ma rdzy. <laughs> Niesamowite. Hamulce wyglądają ok, zawieszenie w ogóle też wygląda, jakby nikt go nie ruszał. Chociaż może te wahacze. Z takich najważniejszych rzeczy od dołu. Jestem bardzo zadowolony, że miałem okazję go sprawdzić, że mogę pojeździć takim kabrioletem. Mam nadzieję, że w przyszłości prywatnie też będę miał kabrioleta. W tym samochodzie mamy kilka rzeczy do poprawki. Przede wszystkim musimy zacząć od świec, cewki, upewnić się co do pracy silnika. Musimy usunąć wycieki. No i fajnie byłoby wziąć pod uwagę to, że ten samochód wraz z wiekiem, jeżeli zadbamy i nie będziemy go katowali, będzie w oryginale tak jak teraz, no to jest szansa, że jego cena będzie tylko i wyłącznie wyższa. Zapraszam Cię do obserwowania tego profilu dalej, lajki, komentarze, subskrypcje, no i widzimy się niedługo. Cześć!